Dzień dobry, YouTube. Niespełna 2 tygodnie już dzieli nas od zawodów Detroit Pro i coraz więcej aktualizacji sylwetek pojawia się od zawodników biorących udział w tych zawodach. Na pierwszy rzut mamy tutaj najnowszy update od Rona Gordona. Według mnie wygląda on, jakby nie był do końca przygotowany, natomiast nie chciałbym tutaj być osobą, która będzie oceniać bardzo mocno czyjąś formę. Zostawiam to oczywiście Wam w komentarzach do oceny tego, co sądzicie na temat sylwetki Gordona na 2 tygodnie przed zawodami. Natomiast Gordon pokazał nam nie tylko pozy przodem, ale również to, jak wygląda aktualnie tyłem. Zdecydowanie widać, że nie boi się pokazywać konkurencji, co jest, myślę, bardzo dobrym zwiastunem, jeżeli chodzi o kwestię tych zawodów. Mam nadzieję, że wszyscy zawodnicy w pewnym momencie udostępnią nam swoje aktualizacje, a na ten moment mamy to, co mamy. Mamy jeszcze oczywiście bicepsy przodem od Rona, który wrzucił 3 dni temu, czyli to daje nam nawet nieco ponad 2 tygodnie, 2 tygodnie i 2 dni, jeżeli dobrze liczę. Zatem tutaj mamy pełne w zasadzie spektrum na to, jak wygląda sylwetka. Oczywiście nie mamy pełnej sylwetki przodem, jeżeli chodzi o kwestię docięcia nóg, czy też kwestię samej talii, ale myślę, że tutaj, jeżeli chodzi akurat o Rona, to jego talia nigdy nie była większym problemem i myślę, że na tych zawodach również nie będzie. Ostatnio też zauważyłem, że bardzo mocno przycisnął temat social mediów i można zobaczyć bardzo wiele różnego rodzaju mniej lub bardziej humorystycznych rolek od Rona Gordona. Zatem jeżeli ktoś byłby zainteresowany, Mr. RPG to jego Instagram, więc możecie tam śledzić, jak wygląda zmiana w formie Rona do zawodów Detroit Pro oraz wszystkie jego najnowsze update'y zarówno na stories, jak i w postach, które dodaje dosyć regularnie. Kolejnym zawodnikiem, który pokazał swoją formę, a w zasadzie to, jak wygląda tyłem, jest William Bonac. No, William Bonac to jest taki zawodnik, który nigdy tak naprawdę nie zawodzi, jeżeli chodzi o update'y swojej sylwetki przed zawodami. Tutaj dokładnie na tydzień i 6 dni do zawodów Detroit Pro. 240 funtów na pusty żołądek, jak mówi William Bonac, daje to niespełna 110 kg. Pamiętajmy o tym, że William Bonac jest raczej zawodnikiem niskim, zatem robi to naprawdę ogromne wrażenie. William Bonac generalnie ma za sobą nie tylko lata doświadczeń i ziarnistości sylwetki zdobytych przez te lata doświadczeń, ale również niezwykłe doświadczenie sceniczne.
co przekłada się zdecydowanie na to, że podejrzewam, że nad konkurencją, która w większości jest tak naprawdę młoda na zawodach Detroit Pro, będzie grało pierwsze skrzypce. No ja jestem ogromnym fanem jego sylwetki i całe życie byłem, zatem nie będę ukrywał, że bardzo mocno mu kibicuję. Natomiast są jeszcze tacy zawodnicy jak Sasan czy jak James Hollingshead, którzy również no, na laurach nie spoczęli po ostatnich sezonach, czy też po ostatnich startach w przypadku na przykład samego Jamesa. Zatem mam nadzieję, że i oni będą mogli w pełni gotowości i w pełni formy pokazać się na tych zawodach, co zresztą pokazują ich aktualne update'y. Bowiem James również wrzucił pozy tyłem, na których według mnie wygląda delikatnie płaskawo, ale to jeżeli chodzi o Jamesa na ten moment wydaje mi się akurat bardzo dobre. Ostatnio na Arnold Classic ten pik nie wyszedł do końca dobrze, ale tak jak James mówił, wydaje mi się, że była to kwestia przede wszystkim stresu, która zjadła Jamesa ze względu na ogrom zawodów, jakimi są Arnold Classic i to, że tak naprawdę były to pierwsze przygotowania z nowym trenerem, ze Stefanem Kinzel. No i wiadomo, jak to jest z nowym trenerem, wszystko trzeba sobie dograć. Kwestia jest taka, że James nigdy z robieniem formy większych problemów nie miał. Tutaj zazwyczaj właśnie był problem z pikowaniem, dlatego że on ma taką sylwetkę, która zdecydowanie nabiera życia dopiero wtedy, kiedy jest w prawidłowy sposób wypełniona. Przy czym trzeba pamiętać o tym, że bardzo ciężko jest uzyskać jednocześnie bardzo pełny i pękaty wygląd, no i suchy wygląd w tym samym momencie. A jeżeli chodzi o sylwetkę Jamesa, no to nie tylko pękatość jest jego ogromnym atutem, ale również ziarnistość sylwetki. Zatem jeżeli złapie on trochę wody, no to nie wygląda aż tak imponująco, jak mógłby wyglądać, gdyby tej wody oczywiście podskórnej nie miał. No ja jestem ogromnym fanem Jamesa i zawsze byłem. Bardzo lubię oglądać go nie tylko na YouTubie, ale również wszystkie filmy treningowe i nie tylko, które zamieszcza na Instagramie, zazwyczaj są dosyć konkretne. Zresztą jest to zawodnik znany z tego, że lubi ciężko podźwigać, co widać po jego sylwetce. Zatem jeżeli ktoś jest zainteresowany, James Hollingshead 89 na Instagramie, można obserwować, jak będzie zmieniać się jego sylwetka do zawodów. James ostatnio nieco mniej aktualizuje swoją sylwetkę, więcej możemy zobaczyć materiałów treningowych, co jest na Jamesa dosyć dziwne, bo swego czasu James był znany z tego, że wrzucał nawet do kilku zdjęć sylwetki dziennie, a teraz można zobaczyć ewentualnie małą, czy też nieco większą przebitkę swojej sylwetki z treningu, czy też jakiegoś drobnego pozowania na co dwa, co trzy tygodnie. No, ale może to też jest kwestia tego, że James po prostu nie chce sobie za bardzo budować hype'u gdzieś tam w sobie wewnętrznie, tylko chce sobie to wszystko wyprowadzić na spokojnie. No i liczę na to, że taka strategia przyniesie zdecydowanie lepszy pik niż było to 2 tygodnie, w zasadzie już prawie 3 tygodnie temu na zawodach Arnold Classic.
Ja trzymam ogromną grabę za Jamesa, a wy dajcie w komentarzu znać, co sądzicie na temat formy Jamesa na 2 tygodnie do zawodów Pittsburgh Pro. Kolejnym zawodnikiem, który pochwalił nam się, chociaż nie tak do końca bezpośrednio aktualizacją swojej sylwetki, jest Justin Wyatt. Mówię, że nie tak do końca bezpośrednio, ponieważ Justin wrzucił zdjęcia aktualnej sylwetki, ale razem z materiałami filmowymi z treningu. Zatem jeżeli ktoś nie był odpowiednio uważny i nie chciało mu się przeskrolować przez kilkanaście materiałów filmowych, to tego update'u mógł po prostu najzwyczajniej nie zobaczyć. Jak dla mnie, wydaje mi się, że nie ma tej takiej typowej ziarnistości i suchości, którą zazwyczaj Justin miał bezpośrednio przed zawodami, ale pamiętajmy, że jest jeszcze 2 tygodnie i myślę, że tutaj Justin zdecydowanie wyczaruje magię, jak zresztą zawsze. Justin Wyatt jest również znany z tego, że ta sylwetka jest naprawdę konkretnie nabita i konkretnie ziarnista, biorąc pod uwagę fakt, że jest to stosunkowo młody zawodnik, bo z tego co się orientuję, Justin Wyatt nie ma jeszcze nawet 30 lat, zatem przed nim tak naprawdę bardzo długa kariera. No a na razie jego sylwetka robi na mnie ogromne wrażenie. Zresztą ja sylwetkę Justina bardzo, bardzo lubię. Głównie ze względu na to, że jest to taki typowy hardkorowy mass monster, a nie będę ukrywał, że tego typu sylwetki podobają mi się najbardziej. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o formie Justina na 2 tygodnie do zawodów, a my lecimy dalej. Aaron Gualey, miejmy nadzieję, że dobrze wymawiam imię i nazwisko tego pana, wrzucił 5 dni temu aktualizację sylwetki. No to, co na pewno rzuca nam się w oczy, to ogromna ziarnistość tego pana i to już mówiłem w poprzednim update'cie, a w zasadzie w moim filmie z typowania top 5 na Detroit Pro w tym roku. Przy czym niestety to, co będzie go trzymać bardzo mocno gdzieś tam przy ziemi, to jeszcze rozmiar tego pana. Podejrzewam, że jest to zawodnik raczej młody. Nie zdziwiłbym się, gdyby był to jego debiut pro. Szczerze mówiąc, nie znam za bardzo historii startów tego pana, ale na pewno jego genetyka do ziarnistości i suchości sylwetki robi na mnie ogromne wrażenie. Miejmy nadzieję, że uda mu się w najbliższych latach dobudować sukcesywnie konkretną ilość masy mięśniowej, zachowując odpowiednie proporcje i będzie mógł jeszcze mocniej wydobyć tą ziarnistość przy większej ilości masy mięśniowej. Na ten moment jest to zawodnik, którego zdecydowanie wysoko na tych zawodach uplasować raczej nie możemy ze względu na to, że prawdopodobnie wokół większych od siebie, zdecydowanie większych od siebie panów zniknie. Niemniej jednak ja będę śledził go zdecydowanie i mam nadzieję, że na zawodach Detroit Pro tegorocznych startów nie zakończy. Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje.
Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału. Kolejnym aktualizacją sylwetki, jaką możemy nacieszyć nasze oczy, jest aktualizacja od pana Waltera Martina. Szczerze mówiąc, sylwetka Waltera nie robi na mnie dużego wrażenia, głównie ze względu na ogromne braki w masy mięśniowej. Wygląda na to, że jest to zawodnik zdecydowanie wysoki, zatem dobudowanie takiej ilości masy mięśniowej, która tą ramę wypełni, zajmie mu jeszcze pewnie odrobinę czasu. A wnosząc po tej delikatnej już siwej brodzie, myślę, że nie jest to najmłodszy zawodnik, choć mogę się oczywiście mylić, ponieważ nie znam zbyt dobrze kariery tego pana. Ja na pewno będę go obserwował i śledził, jak będzie wyglądać cały sezon tego pana, miejąc nadzieję oczywiście, że na zawodach Detroit Pro tegorocznych startów nie zakończy. No, na razie niestety nie mam go wysoko w rankingu, jeżeli chodzi o te zawody. Dajcie znać, co sądzicie o sylwetce tego pana, czy ma on szansę na to, aby z czasem dobudować więcej masy mięśniowej i pokazać się ze zdecydowanie lepszej strony, a może fakt, że jest wysokim zawodnikiem, spowoduje, że mniejsi, a w zasadzie niżsi zawodnicy od niego znikną gdzieś na scenie. I na koniec update'ów zawodników startujących w Detroit Pro mamy oczywiście wisienkę na torcie, czyli Sasa Heirati. No, Sasan zawsze był znany ze swojej <laughs> ziarnistości, zwłaszcza te czwóreczki, które zawsze bardzo mocno się prążkują, no, wychodzą na pierwszy plan zdecydowanie. No i tutaj właśnie mamy creme de la creme, czyli nogi Sasana w pełnym nabiciu. Zatem mam nadzieję, że ta forma przez te 2 tygodnie jeszcze się wyostrzy, bo o górę tego pana to ja absolutnie się nie martwię. Dajcie znać, co sądzicie na temat formy Sasa na 2 tygodnie do zawodów Detroit Pro, no i jak wysoko może waszym zdaniem uplasować się na tych zawodach. I na koniec tego odcinka dla wszystkich fanów Classic Physique najnowsza aktualizacja sylwetki od pana Mike'a Sommerfielda, który pochwalił nam się update'em wysłanym do swojego trenera na 2 tygodnie po zawodach Arnold Classic. Tutaj Mike, z tego co mi wiadomo, jest już w okresie odpoczynku, więc tak naprawdę i kwestia środków, i kwestia treningu jest na drugim planie. Mimo to Mike wygląda naprawdę dobrze. Trzeba pamiętać o tym, że Mike niestety ma bardzo rzadką chorobę autoimmunologiczną, która powoduje, że jeżeli za bardzo zapędzi się w przygotowaniach lub też po prostu za bardzo przemęczy swój organizm, no to będzie miało to na pewno ogromne reperkusje związane z jego zdrowiem, zatem musi na to bardzo mocno uważać. Stąd też, biorąc pod uwagę jego ostatni okres przygotowań, który trwał tak naprawdę, można powiedzieć, że półtora roku albo prawie 2 lata, ponieważ Mike mówił o tym, że nie mógł pozwolić sobie na to, żeby wyjść zbyt wysoko z kaloriami ze względu na limit wagowy. No i tak naprawdę przez bardzo długi czas takiego prawidłowego okresu off-seasonu i odpoczynku nie miał, no bo ciągle gdzieś startował. No to na pewno odbiło się to na jego zdrowiu i ten odpoczynek dobrze mu zrobi. Jak dla mnie Mike jest przyszłością aktualnie Classic Physique i mimo tego, że wiele osób uważa, że sylwetka Mike'a nie jest do końca klasyczna, ja nie mogę się z tym absolutnie zgodzić i uważam, że jeżeli Raf Diesel czy też Logan Franklin nie wyczarują czegoś naprawdę kosmicznego, to raczej nie znajdziemy w tym roku nazwiska, które będzie mogło zdetronizować tego pana i odsunąć go od prawdopodobnie pierwszego w jego karierze tytułu Mister Olympia. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat Mike'a i jego możliwości kontynuacji kariery w Classic Physique. No i oczywiście, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Wielkie dzięki, na dzisiaj to już tyle, a my widzimy się w następnym materiale na kanale.